Myślę, że perspektywa dużych firm, dużych korporacji w Warszawie jest zgoła inna niż małych i mikroprzedsiębiorców, którzy de facto mają inne problemy, ale też inaczej patrzą na osoby pracujące z cukrzycą.
Postanowiliśmy jako Polskie Stowarzyszenie Diabetyków co roku certyfikować wraz z innymi dwoma instytucjami takie przedsiębiorstwa, aby zachęcić pozostałych pracodawców do zatrudniania osób z cukrzycą.
Ja myślę, że potrzeba nam edukacji, potrzeba nam kampanii, potrzeba nam dyskusji o tym zagadnieniu, tak aby edukować stronę pracodawców.
Jako pielęgniarki prowadzimy działalność edukacyjną, diagnostyczną, poznajemy potrzeby tych ludzi i to jest najważniejsze. Zawsze jest jeden wspólny mianownik. Przede wszystkim miejsce, w którym faktycznie w ciągu godzin pracy mogą zjeść, podać sobie insulinę i najważniejsze, żeby faktycznie mogli monitorować glikemię.
Sam jako przedstawiciel a, dużej firmy myślę, że z większą dozą powinniśmy podchodzić do tego tematu. Dzisiaj jednym z największych problemów jest demografia, a myślę, że odpowiedzią jest także ta kampania, która mówi o Pracuję z cukrzycą. Dziękuję bardzo.